Cześć, witam Cię na moim kanale poświęconym grom Play to Earn. Ja nazywam się Podek i dzisiaj chciałbym zrobić krótki update na temat gier, w których właśnie już gram. Co takiego nowego na rynku, jakie update'y i w którą stronę to idzie. A więc może zacznijmy sobie od Plant vs Undead. Dostaliśmy informację parę dni temu, że wychodzi nowy update, który po prostu zniechęcił wielu użytkowników i wielu graczy wyszło z tej gry, gdyż zrobili, no tutaj właśnie moja farma, no tutaj muszę odgonić jeszcze wrony, i zrobili coś takiego, że jak wiecie, nie było wcześniej żadnych minimalnych wypłat ani nic takiego. Teraz wzięli się troszeczkę na sposób i trzeba uzbierać 100 tych saplingów, żeby wymienić je tutaj na jedno nasiono. I później z tego nasiona robimy sobie roślinę, ona nam oczywiście dalej zarabia i wtedy możemy wypłacać te LE. Na chwilę obecną jest zablokowana ta wypłata LE, gdy nie ma się tego właśnie jednego planta i z tego względu dużo ludzi zrezygnowało. Ja natomiast zostałem, gdyż uważam, że to jest dopiero początek tego projektu. Musieli jakoś troszeczkę się ratować, gdyż przez pierwszy miesiąc ludzie zarabiali naprawdę konkretne pieniądze, a tak naprawdę jak dla mnie jesteśmy jeszcze na samym początku, bo tutaj nawet nie są jeszcze te walki uruchomione, a walki, jak wiecie, jak czytaliście white paper, mają być. Więc ja tutaj się za bardzo nie przejmuję, farmię sobie dalej, czekam spokojnie i obliczyłem, że gdzieś po miesiącu, po półtora miesiąca tego farmienia będę już miał tych 100 saplingów, dzięki temu kupię sobie to nasionko. Może ono wpaść również, jeżeli jesteście szczęściarzami, to ono oczywiście tutaj może wpaść z tego sandboxa. Ja już otworzyłem może ich z 5, no nie wpadło mi, są tutaj naprawdę małe szanse, żeby wpadło to nasionko, ale też próbuję, bo może wcześniej się uda i szybciej po prostu mi z tym pójdzie. Myślę, że no tak jak wspominałem, dużo ludzi się zniechęciło, bo szybkie wypłaty zostały już właśnie zablokowane. Trzeba teraz trochę pofarmić i pozbierać, ale mi to nie robi żadnej różnicy, bo nie ma tutaj żadnych opłat transakcyjnych, nie łączy mi się z MetaMaskiem, nic za to nie płacę, po prostu sobie wchodzę rano, wieczorem, odstraszę te wrony, podleję wodą, ewentualnie sfarmię i postawię nowe. No i tak to wygląda. Powoli, powoli, spokojniutko, niech sobie leci, a zobaczymy, co z tego będzie. Tak jak mówiłem, sam początek, walki jeszcze nie są uruchomione, także może być naprawdę ciekawie w przyszłości.
Kolejnym projektem do omówienia jest oczywiście Real Fever, gdzie mamy informację już na Discordzie, odczytałem i na Twitterze, że jakoś za tydzień, może za 2 tygodnie będą kolejne momenty. Także warto, ja już sobie uśredniłem cenę tego tokena znowu, skupuję go cały czas, bo teraz, jak wiecie, troszeczkę market poszedł na glebę i wszystko potaniało, więc ja sobie znowu uśredniłem, kupiłem sobie Fever i za niego będę kupował te momenty. To by było na tyle, tu się nic nie zmieniło, wszystko spokojnie i wszystko idzie w dobrym kierunku, jak dla mnie w tym projekcie. I tu ostatnim projektem to Synergy of Sera, gdzie omawiałem, zrobiłem filmik o tym, że bardzo czekam na tą karciankę. I tutaj mamy dwie ważne informacje. Oczywiście wszystkie paczki zostały wyprzedane. Nastąpiło to jakiś tydzień temu. Nikt nie sądził, że pójdzie im tak szybko, jednak już nie można ich kupić i jest informacja, że nigdy już takich paczek nie będzie. Nie wiadomo, czy będą jeszcze jakiekolwiek paczki w przyszłości. Nic nie ma na ten temat podane, ale po prostu już tych krat nie dostaniecie. Także jak dla mnie, ja te kraty po prostu tutaj sobie jeszcze sobie tam dokupiłem 5 sztuk i ja tutaj sobie spokojnie je po prostu farmię. I one mi przynoszą ten pasywny dochód w postaci tego Alpha Fame, który będzie później potrzebny do gry właśnie w wymienianiu się tymi kartami, tymi dekami. I chyba najważniejsza informacja, jeżeli dotyczy właśnie tej gry, jest już dostępna na Steamie, a znaczy już jest widoczna na Steamie, a będzie oczywiście grywalna, jak gra wejdzie w życie, więc tutaj naprawdę mega informacja. Jak widzę coś takiego, że jest jeszcze na Steamie dołączona, więc dla mnie jest to naprawdę konkretny projekt i konkretna informacja i z tego względu jeszcze bardziej czekam właśnie na tą grę. I tu oczywiście wymagania sprzętowe no nie powinny być jakieś duże, bo to jest tylko karcianka, więc tu nie będzie mowy o jakichś dobrych kartach czy dobrych procesorach. No i chyba by było wszystko. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapę w górze, a oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym materiałem. Pozdrawiam, hej!